Spirala prawoskrętna i lewoskrętna mają bardzo bogate znaczenia w różnych tradycjach duchowych, ezoterycznych, mistycznych i hermetycznych. Opowiem Ci to warstwowo, żeby uchwycić głębię. Podstawowe znaczenie spirali. Spirala symbolizuje ruch życia, rozwój, ewolucję świadomości. Przedstawia ścieżkę duszy od centrum źródła ku zewnętrznym doświadczeniom lub odwrotnie, powrót do źródła. Jest też obrazem energetycznego przepływu prana, chi, ruach, pneumy itd. Prawoskrętna spirala kręcąca się w prawo, zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Ezoteryka, duchowość, gnoza. Symbol emanacji, rozszerzania, przejawienia się ducha w materii. Reprezentuje ekspansję energii, twórczość, manifestację. W gnozie zejście boskości w świat materii, proces emanacji, emanatio. Energia bardziej słoneczna, aktywizująca, yang. W hermetyzmie odzwierciedla procesy kreacji i objawiania. W ciele subtelnym prawoskrętne spirale często przypisuje się uzdrawiającemu przepływowi energii. W technikach energetycznych, np. Reiki, prawoskrętne ruchy czyszczą i napełniają. Lewoskrętna spirala kręcąca się w lewo, przeciwnie do ruchu wskazówek zegara. Ezoteryka, duchowość, gnoza. Symbol powrotu do wnętrza, introwersji, wnikania w głąb. Oznacza oczyszczenie, zwijanie, dematerializację, powrót od materii ku duchowi. W gnozie proces anagoż, duchowe wznoszenie przez zanegowanie materialnego świata. Energia bardziej księżycowa, yin, recepcyjna, kontemplacyjna. W hermetyzmie odpowiada procesom rozpuszczenia solv i powrotu do prima materia. W ciele subtelnym lewoskrętne ruchy często używa się do usuwania toksyn, negatywnych energii. Są częścią rytuałów oczyszczających, np. spirale w lewą stronę wokół ciała. W alchemii i hermetyzmie spirala prawoskrętna równa się koagulacja, utwardzanie ducha w materii, złoto ducha w kamieniu filozoficznym. Spirala lewoskrętna równa się solv, rozpuszczanie form, by wyzwolić czystą esencję. Spirale są też często rysowane na hermetycznych diagramach, np. na ilustracjach procesów magnum opus, czasem w parze, jedna ku górze, druga ku dołowi, tworząc obraz dwustronnego przepływu analogicznie do dwóch węży na kaduceuszu Hermesa. W mistyce, np. chrześcijańskiej, kabalistycznej, sufickiej. Prawoskrętna spirala, rozwijanie cnót, zstępowanie łaski. Lewoskrętna spirala, wewnętrzna metanoa, przemiana serca, powrót do Boga poprzez odwrót od zewnętrznego świata. W kabale ruchy spiralne kojarzą się też z dynamicznym ruchem pomiędzy sefirami drzewa życia. Dodatkowe symbole powiązane. Spirale w megalitycznych kulturach Newgrange w Irlandii podkreślały cykle życia i śmierci. Spirale w DNA, podwójna helisa, naturalna matryca życia.
W szamanizmie spirala jest ścieżką podróży między światami. Spirala w różnych systemach. Spirytyzm Allan Kardec, komunikacja z duchami. Prawoskrętna spirala oznacza wznoszenie duszy do wyższych sfer. Kontakt ze światłymi duchami spiriti benevoli. Ruch w prawo był często znakiem przewodnictwa i ochrony duchowej. Lewoskrętna spirala. Zstępowanie ku duchom niższym spiriti inferiori. Znaczenie przyciągania ziemskich, niższych energii. W niektórych seansach spirytystycznych ruch w lewo był traktowany jako ostrzeżenie przed ciężkimi energiami lub zakłóceniami. Szamanizm. Prawoskrętna spirala. Symbol podróży ku niebu, ku duchowym przewodnikom, ku duchom przodków. W rytuałach wznoszenia szamani wkręcają duszę w górę, przechodząc przez kolejne warstwy nieba. W niektórych tradycjach, np. syberyjskich, prawoskrętne bębnienie jest sposobem na przywołanie opiekuńczych duchów. Lewoskrętna spirala. Symbol zejścia do świata podziemnego, świat duchów natury, przodków, lecz także cieni i demonów. Podczas transu lewoskrętny ruch wprowadza szamana w stan przebudzenia cienia i konfrontacji z własnymi lękami. Lewoskrętna spirala była także używana do wyciągania choroby z ciała podczas uzdrawiania. Astrologia. Prawoskrętna spirala, związana z ruchem planet po ekliptyce, ruch z zachodu na wschód, pozorny ruch do przodu. Kojarzy się z procesami rozwoju, inkarnacji, wzrostu świadomości, np. progresje astrologiczne idą w prawo. W astrologii hermetycznej prawoskrętność równa się proces wchodzenia w przeznaczenie. Lewoskrętna spirala, kojarzona z retrogradacją planet, cofanie się, wewnętrzna praca, karma. Spiralne cofanie się oznacza reintegrację, uzdrawianie, przebudowę starych wzorców. Ruch w lewo to często także ruch ku przeszłości, do tyłu, w celu korekty lub pojednania. Alchemia. Prawoskrętna spirala. Coagulatio, ucieleśnienie ducha, stwarzanie formy. Symbol wzrastania materii ku perfekcji, proces stabilizacji, uzyskania kamienia filozoficznego. W operacjach laboratoryjnych ruch prawoskrętny oznaczał również ruch podgrzewający, aktywujący reakcję. Lewoskrętna spirala. Solv, rozpuszczanie formy, powrót do pramaterii. W procesie nigredo czernienia lewoskrętna spirala reprezentowała rozpad ego, inicjalną fazę transformacji. Lewoskrętność była też kojarzona z tajemniczą, ciemną alchemią, pracą z cieniem, z materią jeszcze nieprzebudzona. Filozofia. Prawoskrętna spirala. W symbolice platońskiej i neoplatonizmu ruch duszy ku ideom, wznoszenie ku prawdzie. Hegel, spirala oznacza dialektyczny rozwój świadomości, każde nowe stadium życia jest wyższym powtórzeniem wcześniejszego, ale na innym poziomie sinfiz. Prawoskrętna spirala to także logos, rozwój w harmonii z zasadą kosmiczną. Lewoskrętna spirala. W niektórych nurtach, np. gnozy pesymistycznej, zejście w materię jako upadek. Ruch w lewo jako symbol wątpliwości, przekroczenia starego, anarchii duchowej np.
Nietzsche. Psychologia głębinowa, jungowska, transpersonalna. Prawoskrętna spirala. Symbol ekstrawertyzacji, wyjście na zewnątrz, budowanie osobowości. Ścieżka indywiduacji prowadząca do pełnego rozwoju, ja, ale zintegrowanego z archetypami duchowymi. Lewoskrętna spirala. Symbol introwertyzacji, zejście do wnętrza. W procesie cienia Jung zanurzenie w nieświadomości w celu odszukania zapomnianych części siebie. Psychologia transpersonalna, na przykład Stanisław Grof, lewoskrętne podróże to przechodzenie przez traumy, ciemną noc duszy, aż do wewnętrznego odrodzenia. Podsumowując, spirala symbolika energia, prawoskrętna rozwój, ekspansja, manifestacja, wznoszenie yang, słońce, ekstrawersja. Lewoskrętna powrót do źródła, oczyszczenie, introspekcja, rozpuszczenie yin, księżyc, introwersja. Spirala w magii, znaczenie i zastosowanie. Ogólnie, spirala prawoskrętna zgodna z ruchem wskazówek zegara równa się tworzenie, przyciąganie, wzrost, przywoływanie energii duchowej ku materii. Spirala lewoskrętna w lewo równa się rozpuszczanie, oczyszczanie, odcinanie, rozpraszanie energii, uwalnianie. W magii, rytuały i zastosowania spiral. Rytuały ochronne. Prawoskrętna spirala, budowanie tarczy ochronnej, wzmacnianie aur. Lewoskrętna spirala, usuwanie klątw, rozpuszczanie złych wpływów, egzorcyzmy. Zaklęcia tworzące lub manifestujące. Prawoskrętna, wzmacnianie intencji, np. przyciągnięcie miłości, pieniędzy, zdrowia. Często rysowano lub tańczono spiralę w prawo, tworząc wokół siebie pole energii. Zaklęcia niszczące lub rozpraszające. Lewoskrętna, rytuały oddzielenia, np. odcięcie od szkodliwych ludzi, nałogów. Stosowana w czarach czyszczenia przestrzeni i rytuałach transformacji, np. zniszczenie starej osobowości. Podróże astralne, otwieranie portali. Spirale, szczególnie lewoskrętne, były wciągane wzrokiem lub ruchem ciała, by osiągnąć zmieniony stan świadomości. Prawoskrętne ruchy używano do bezpiecznego powrotu z podróży astralnej. W magii ceremonialnej, w tworzeniu magicznych kręgów magowie chodzili prawoskrętnie dla tworzenia, przyzywania. Lewoskrętnie chodzono, by rozwiązać krąg, zakończyć rytuał lub odesłać byty. Spirala u masonerii. Spirale są subtelnym symbolem w architekturze masońskiej, kolumny Jakin i Boaz mają spiralne ornamenty. Prawoskrętność, rozwój inicjacyjny od profana do adepta. Symbol wędrówki w górę ku światłu. Lewoskrętność, zejście w ciemność świata materii, które kandydat musi przezwyciężyć. W rycie szkockim wyższe stopnie często zawierają wędrówkę spiralną po symbolicznej górze lub przez spiralne schody. Spirala w kabale. Drzewo życia Etz Chaim można czytać spiralnie, energia z Ein Sof schodzi po ścieżkach w spirali prawo-lewo, przechodząc przez sefiroty.
Prawoskrętna spirala, manifestacja światła przez sefirę Chochma, mądrość. Lewoskrętna spirala, powrót duchowej iskry ku Ein Sof do nieskończoności przez Binę, zrozumienie. W praktyce mistycznej spirala to sposób zejścia lub wznoszenia energii między światem duchowym a materialnym. Spirala w Telemie Aleister Crowley. Crowley używał spiral jako modelu duchowego rozwoju. Prawoskrętna, wyrażanie własnej woli true will, rozwijanie siebie. Lewoskrętna, rozpuszczanie starego ego, wyzbycie się narzuconych masek. Spirala w Telemie jest też kluczowa dla symboliki przejścia przez próg gwiezdnych bram, na przykład Nui i Hadid w Liber Al Vel Legis. Spirala w teozofii Blavatsky, Leadbeater. Prawoskrętna spirala, ewolucja duszy przez kolejne okręgi, doświadczenia, cykle karmiczne. Lewoskrętna spirala, regresja, zejście w niższe światy, ale także świadome zanurzenie w materię dla rozwoju. Teozofia mocno podkreśla, że spirala jest podstawowym wzorcem ruchu całego kosmosu od atomu po galaktykę. Spirala w New Age. Prawoskrętne spirale są wszędzie, w aurach, czakrach, energioterapii. Używa się ich do wzmacniania manifestacji prawo przyciągania, ładowania kryształów energią kosmiczną. Lewoskrętne spirale są wykorzystywane do czyszczenia przestrzeni z toksycznych energii, pracy z cieniem, schodzenia w głębokie procesy uzdrawiania. W New Age spirala stała się także popularnym symbolem przebudzenia DNA, aktywacja spirali światła w komórkach. Podsumowanie symboliki. Spirala w magii, użycie w duchowych szkołach. Prawoskrętna przyciąganie, kreacja, budowanie, manifestacja, wznoszenie w masonerii, rozwój w kabale, ewolucja w teozofii. Lewoskrętna oczyszczanie, rozpuszczanie, egzorcyzmy, praca z cieniem, powrót do źródła w kabale, ciemna transformacja w telemie, spirala prawoskrętna i lewoskrętna, przyporządkowania symboliczne. Liczby, typ spirali liczby, prawoskrętna 1 początek, 3 tworzenie, 6 harmonia, 9 pełnia. Lewoskrętna 2 dualizm, 5 przemiana, 7 tajemnica, 8 przejście. Kolory, typ spirali kolory, prawoskrętna złoto, biały, jasno-niebieski, zielony. Lewoskrętna czerń, indygo, purpura, szarość. Planety, typ spirali planety, prawoskrętna Słońce, Jowisz, Wenus. Lewoskrętna Księżyc, Saturn, Pluton. Przedmioty, typ spirali przedmioty, prawoskrętna laska Hermesa, kaduceusz, różdżka, kielich. Lewoskrętna kosz z ziołami, czarna czaszka, klucz. Kamienie, typ spirali kamienie, prawoskrętna cytryn, kwarc różowy, ametyst. Lewoskrętna obsydian, czarny turmalin, labradoryt. Zapachy, żywice, olejki. Typ spirali zapachy. Prawoskrętna kadzidło olibanum, róża, mięta. Lewoskrętna mirra, paczula, szałwia biała. Zwierzęta. Typ spirali zwierzęta. Prawoskrętna orzeł, koń, łabędź. Lewoskrętna wąż, kruk, wilk. Rośliny. Typ spirali rośliny. Prawoskrętna dąb, lilia, rozmaryn. Lewoskrętna cis, wilcza jagoda, mak. Runy. Typ spirali runy. Prawoskrętna sowilot, słońce, wuncho, radość. Lewoskrętna Hagalas, przebudowa, pertro, tajemnica losu.
Karty tarota. Typ spirali karty. Prawoskrętna słońce 19, gwiazda 17, mak i. Lewoskrętna księżyc 18, śmierć 13, wieża 16. Czakry. Typ spirali czakry. Prawoskrętna trzecia czakra splotu słonecznego Manipura, czwarte czakra serca Anahata. Lewoskrętna szósta czakra trzeciego oka Aina, siódme czakra korony Sahasrara. Sefiry, drzewo życia, Kabała. Typ spirali sefiry. Prawoskrętna chochma, mądrość, Tajfret, piękno. Lewoskrętna bina, zrozumienie, daet, ukryte poznanie. Ciała subtelne. Typ spirali ciała subtelne. Prawoskrętna ciało eteryczne, ciało astralne wyższe. Lewoskrętna ciało mentalne niższe, ciało przyczynowe przy rozpuszczaniu karmy. Wizualne krótkie ujęcie. Prawoskrętna spirala, czyli kreacja, manifestacja, ekspansja ku górze. Lewoskrętna spirala, czyli transformacja, oczyszczanie, powrót do źródła.